Siemaneczko kochani, witam Was serdecznie. <clears throat> Przepraszam Was za mój głos, troszeczkę mam chrypę. Tak naprawdę to nie wiem dlaczego. Morsuję już czwarty sezon, a za każdym razem gdzieś tam jakaś mała infekcja w zimę się pojawi, czy to katar, czy to jakaś właśnie chrypa. Ale tak naprawdę jest taka, że od tych czterech sezonów nie byłem tak naprawdę poważnie chory, ani grypa, ani jakieś, wiecie, gorączki, takie rzeczy, także myślę, że coś w tym jest, ta odporność jednak jest lepsza dzięki morsowaniu, ale nie o tym chciałem mówić. Kochani, witam Was jeszcze raz z całego serca w ten dzień wigilijny. Coś mi się tutaj rozpaliło bardziej, poczekajcie, trochę zmniejszę słuch. O. Chciałem powiedzieć w tym okresie przedświątecznym, bo w sumie jeszcze tak, bo dzisiaj Wigilia, to ciągle jeszcze okres przedświąteczny. Dopiero wieczorem tak naprawdę się wszystko zacznie, nasze świętowanie. Chciałem się z Wami podzielić dzisiaj taką krótką refleksją z tego mojego właśnie okresu przedświątecznego. Wiecie, w tym roku w ogóle tak zawsze mam, że gdy przychodzi grudzień, gdy przychodzą święta, ten okres taki adwentu, Pan Bóg jakoś bardziej, mocniej w moim sercu działa. To znaczy pewnie Jemu bardziej pozwalam, bo nastawiam się na ten okres przedświąteczny, ta atmosfera to wszystko wzbudza we mnie, daje taki Bóg dostęp, żeby bardziej mógł we mnie zadziałać i gdzieś tam Pan Bóg posyła mnie do różnych ludzi. Czuję w sercu, że chcę bardziej się zaangażować, pomóc komuś potrzebującemu. Ogólnie powinniśmy to robić cały rok, ja też to powinienem robić, ale różnie to bywa z tym czasem, nie każdy gdzieś tam jest zabiegany. Dużo tych własnych spraw, pracy i tak dalej. No ale cel jest taki, żeby robić to jak najczęściej. No i w tym roku postanowiłem zaangażować się w szlachetną paczkę, wiecie? Pierwszy raz w życiu w ogóle mam doświadczenie, miałem doświadczenie bycia wolontariuszem. Odwiedziłem kilka rodzin. I powiem Wam szczerze, w ogóle to mam taką łaskę, że moja mama również się zaangażowała, więc razem z moją kochaną mamusią w parach, bo to się odbywa zawsze w dwójkę, więc udało nam się być razem wolontariuszami i razem właśnie odwiedzać te rodziny, pomagać ludziom, zadziałać wspólnie z moją mamą, więc to taka podwójna łaska. No właśnie, ale wokół mnie odwiedziliśmy kilka rodzin i powiem Wam, że naprawdę jak się popatrzy na te różne problemy, trudności, które ludzie mają, z którymi ludzie się zmagają, No to dopiero widzimy tak naprawdę, jak ja widzę, jak mało jestem wdzięczny za to, co mam. I też widzę, jak bardzo potrzebujemy siebie nawzajem. Jak bardzo potrzebujemy tego wsparcia, wspierania się, okazywania sobie dobroci, miłości. Pojawiły się łzy, wzruszenia. Widać było, jak też ludzie się przełamują w opowiadaniu, otwieraniu się na to wszystko, co się w ich życiu dzieje, dzieleniu się tym tak naprawdę z obcymi osobami. I jak bardzo każdy z nas potrzebuje właśnie tej miłości, nie? Do siebie nawzajem. I tak naprawdę jak bardzo każdy z nas potrzebuje Pana Boga. Byliśmy też na ulicach Gdańska, jak co roku. Tutaj wspólnotowo w parę osób spotkać się z ludźmi, którzy zmagają się z kryzysem bezdomności. Zanieśliśmy im paczki, podzieliliśmy się opłatkiem, pomodliliśmy się wspólnie. To było poruszające, jak staliśmy w kółku, trzymając się za rękę, odmawiając Ojcze Nasz, jak ludzie przechodzili, patrzyli się tak ze zdziwieniem. Ale również widać było wielką radość w sercach i na twarzach tych ludzi. No, kiedy po prostu poświęciliśmy im trochę czasu. Oczywiście cieszyli się też z tych rzeczy, które im daliśmy. Jeden chłopak, młody chłopak, nie wiem, myślę, że około 30, miał tak bardzo za ciasne buty, za małe. Było jeszcze zimno, to był mróz i po prostu marzły mu przez tą ciasnotę tak te stopy. I akurat mieliśmy takie nowe buty Pumy. <laughs> I idealnie pasował rozmiar, więc założył te buty, poszedł gdzieś tam z boku, przymierzył, założył, wrócił taki rozpromieniony, taki szczęśliwy. No i to tak fajnie wyglądało, takie wiecie, numerki buty i jego uśmiech na twarzy, no coś niesamowitego, nie? Więc cieszyli się bardzo z tych wszystkich rzeczy, które dostali. Spotkaliśmy też trójkę, trzy kobiety, to też się rzadko zdarza. Jedna z nich od 10 lat na ulicy. Poznaliśmy trochę historię tych ludzi. No widać było niezmierną, wielką radość w ich sercach z tego spotkania. Oni się nawzajem dzielą wszystkim, co mają. Oczywiście wszechobecny jest alkohol, gdzieś taki, to jest taki główny problem u nich, ale powiem Wam też, że pierwszy raz tak naprawdę, patrząc na to wszystko, zastanawiając się nad losem tych ludzi, zdałem sobie sprawę, zresztą sam się kiedyś zmagałem z problemem alkoholowym, że na tej ulicy będąc nie da się być na trzeźwo, że pewnie pije się dlatego, że po prostu inaczej się tam nie da przetrwać. I to oczywiście nie, w żaden sposób nie usprawiedliwia picia tych ludzi, nie? Ale ja rozumiem, jak to jest, nie? Bardzo trudno im się też wyrwać z różnych powodów. I historie tych ludzi są naprawdę trudne i różne, więc Nie chciałbym jakby tutaj oceniać, osądzać, broń Boże, ale chciałbym po prostu z nimi być, spotykać się i w jakiś sposób pomóc dobrym słowem, tą doraźną pomocą, aby dać im nadzieję. I wiem też z doświadczenia, że czasami z takich niepozornych właśnie spotkań wydawać by się mogło, że co my możemy dla nich zrobić, nie? Że to nic nie zmieni tak naprawdę w ich życiu, a mieliśmy taką sytuację kilka lat temu właśnie, że po takim spotkaniu, bo też dajemy nieraz, czy nieraz, za każdym razem karteczki takie sobie losują Słowo Boże i za każdym razem to słowo pasuje idealnie do tego, o czym rozmawiamy wcześniej, o historii tych ludzi. I to słowo potwierdza to, o czym mówimy. To jest też niesamowite, jak Pan Bóg działa przez to swoje żywe słowo. Dajemy takie karteczki i też z tyłu jest numer telefonu mój, kolegi też ze wspólnoty. No i była taka sytuacja, że Pan odezwał się do nas, co prawda po 2 miesiącach od tego spotkania, ale przestał pić. Prosił tam jakąś pomoc, tam potrzebował jakiejś kurtki, takich rzeczy. Poszedł do takiego ośrodka dla bezdomnych. Tam oczywiście nie wolno spożywać alkoholu. No i tam do niego jeździłem często, spotykaliśmy się tak co miesiąc, tutaj wspólnotowo organizowaliśmy jakieś tam rzeczy, żeby mu tak go wspierać. No i powiedział mi, że właśnie po tym spotkaniu w grudniu przed Wigilią z nami, to było, od tego momentu przestał pić. I to było dla niego takim impulsem, nie? I co się okazało, w czasie tych naszych spotkań dowiedział się, że jest chory na raka. No i po rok czasu takiego naszego widywania się, on naprawdę nie miał nikogo. Mówił mi, że jestem jedyną osobą, z którą widać, że ja i cała wspólnota naszych braci i siostry, którzy się nim interesują, którzy się z nim spotkają, którzy jakby przejmują się tym, co się z nim dzieje, którzy go wspierają. No i ten ostatni rok czasu jego życia, bo okazało się, że jest chory na raka i po roku czasu umarł. Żył w trzeźwości, z uśmiechem na twarzy, żył wśród przyjaciół, którzy go wspierali, czyli nas właśnie. Także Pan Bóg dał mu ten rok czasu. Poprzez to, że przyjął to słowo, które mu zanieśliśmy, przyjął Pana Boga i to zmieniło jego życie na ten ostatni rok jego życia. To było niesamowite, więc Pan Bóg takie rzeczy potrafi też robić. Poprzez, tak jak mówiłem, takie niewinne, wydawać by się mogło nic nie zmieniające w życiu tych ludzi spotkania, a jednak Pan Bóg jest niesamowity. Więc kochani, dlaczego też o tym wszystkim Wam mówię? Bo nie dlatego, żeby się chwalić, broń Boże, żebyście mnie źle zrozumieli, że teraz jestem tutaj, pomogłem paru ludziom, pomogliśmy tutaj razem i teraz o tym opowiadam. Jestem taki, wiecie, święty człowiek. Nie jestem święty, jestem słaby i bardzo grzeszny, ale Nic wielkiego tak naprawdę nie zrobiliśmy, ale jak się okazuje, Pan Bóg bardzo mocno przez to działa, bo wiecie, w Słowie Bożym jest napisane, że w Łukaszu 17:10 słudzy nieużyteczni jesteśmy, zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić. Mówię to po to właśnie nie, żeby się chwalić, bo jesteśmy sługami nieużytecznymi. Mamy robić to, co powinniśmy robić, a do tego wzywa nas Pan Bóg i poprzez tę historię o tym, z czym się z wami dzielę. No chcę was po prostu zainspirować, chcę was troszeczkę tak pokazać wam, że można, że potrzeba, że to jest dobre i potrzebne, abyśmy pomagali sobie nawzajem, abyśmy dzielili się dobrem. I wiem, że też, aby się na to zdobyć, żeby robić takie rzeczy, to wydaje się łatwe, ale tak naprawdę jest to trudne. Ja wcześniej takich rzeczy też nie robiłem, ale jak sobie nad tym pomyślę, to moją motywacją jest Pan Bóg. Jest to, że doświadczam Go, że doświadczyłem Go w swoim życiu i nieustannie buduję z Nim relacje. Więc potrzebne jest nam doświadczenie Pana Boga. I czasami mamy tą wiarę, ale ta wiara jest taka czasami trochę tradycjonalna, troszeczkę taka jakby właśnie nie ma w niej takiego żywego spotkania z Bogiem. I nieraz to nie jest wcale, wiecie, z naszego powodu. Nie dzieje się to tak, bo tak chcemy, bo nie chcemy tego spotkania, nie chcemy być z Bogiem. Po prostu się to nie dzieje. I myślę sobie, że święta Bożego Narodzenia to jest taki dobry czas, gdzie można o to zawalczyć na nowo. O to właśnie takie żywe, prawdziwe doświadczenie Pana Boga. Wejście w tą relację z Nim. A to wszystko jakby powoduje, że no wszystko się zmienia w naszym sercu, w naszym myśleniu, w sposobie naszego myślenia, w naszym funkcjonowaniu, w naszym życiu. Zaczynamy pragnąć upodabniać się do Chrystusa i właśnie żyć dla innych. I to daje nam niesamowite, kochani, też szczęście, spełnienie, żyjąc dla innych, patrząc, jak ludzie żyją, jak można być dla nich po prostu wsparciem, być dla siebie nawzajem wsparciem. Szczególnie w te święta, więc tak naprawdę, kochani, też przy okazji tego filmu, w tym dniu wigilijnym, chciałbym Wam złożyć życzenia i myślę sobie, że najważniejszym takim pragnieniem mojego serca i życzeniem dla siebie i dla Was przede wszystkim jest to, abyście doświadczali Pana Boga, abyście, może ktoś z Was jeszcze Go nie doświadczył ani razu, aby przyszedł ten pierwszy raz spotkania z żywym Bogiem.
I abyśmy mogli Go doświadczać jak najczęściej. Ja dzisiaj też wstałem z rana, wszyscy jeszcze śpią. Jak widzicie, to jest teraz moja <laughs> zimowa miejscówka na modlitwę. Rozkładam sobie tutaj w tym kominku. Siadam sobie tutaj na mojej pryczy i siedzę sobie z Panem Bogiem. Opowiadam Mu o tym, co się wydarzyło. Przepraszam Go za to, z czym znowu nawaliłem. Proszę Go o pomoc, o to, bym był bardziej podobny do Niego. Bym bardziej kochał swoich bliskich. Abym w te święta był bardziej życzliwy, bardziej dobry, bardziej kochał. I tego wszystkiego też chcę Wam życzyć, abyśmy może właśnie w te święta, kiedy te święta są takim symbolem nowego początku, przychodzi Chrystus na świat, który przynosi nowe życie dla nas, przynosi nam zbawienie. I tego chcę Wam z całego serca życia, abyście Go doświadczyli. Ten pierwszy i kolejny, i kolejny raz i abyśmy za Nim podążali, bo wtedy życie jest niesamowitą przygodą. Trudne jest życie, ciągle jest trudne, ale jest niesamowite, bo mamy wielkiego Boga w sercu i wokół nas, który nam pomaga iść przez to życie z uśmiechem na twarzy i widzieć drugiego człowieka. I widzieć też Boga w drugim człowieku, bo Pan Jezus też powiedział w swojej Ewangelii, swoim słowem, że wszystko to, co uczynicie jednemu z tych najmniejszych, mnie uczynicie. Mieście uczynili. Niech tak będzie, kochani, niech tak się stanie w te święta i każdego naszego dnia. I oczywiście życzę Wam też takich dobrych, po ludzku mówiąc, dobrych, spokojnych, pełnych miłości, dobroci dla siebie, w gronie rodzinnym, takiej większej życzliwości do siebie, cierpliwości, takiego innego spojrzenia na każdego z nas, może z tych ludzi też, którymi niekoniecznie się lubimy, a przyjdzie nam się spotkać. Oby tak było, żebyśmy się z nimi spotkali. I by Pan Bóg dał nam takie nowe spojrzenie. Dobroć, miłość, pokój i radość w serduchu, że On jest, że On przychodzi, że On chce z nami być blisko. Tego Wam z całego serca, kochani, życzę. I na koniec jeszcze taka, żeby to jakoś przekuć w czyn, żeby to się mogło stać, to też ja zawsze sobie stawiam jakiś taki mały cel, że coś nowego chcę zrobić w święta, nie? Na przykład, podam Wam przykład, co moglibyście na przykład zrobić. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was na przykład w święta nigdy, nie wiem, nie modli się na przykład sam, no to żeby poświęcił minutkę poprzez te 2 dni, kiedy będziemy jeść, pić, leżeć, oglądać telewizję, spotykać się z rodziną, żeby znaleźć minutkę na spotkanie z Panem Bogiem. W jakikolwiek sposób, ale zamknąć się gdzieś w pokoju i dać mu minutę na rozmowę z Nim, czy na przeczytanie Biblii. Przykład taki, albo jeżeli ktoś ma z Was rodzinę i na przykład też w święta nigdy się nie modli. Wspólnie, rodzinnie, nie? Żeby zorganizować taką modlitwę wieczorem, rano, czy kiedykolwiek Wam pasuje.
Albo jeżeli ktoś się na przykład modli rodzinnie, ale nigdy na przykład nie czytał wspólnie Ewangelii z dziećmi, to żeby coś takiego zrobić. Nie wiem, podaję przykłady, pomyślcie. Coś, co by zbliżyło nas do Pana Boga, to by było takim gestem w kierunku Pana Boga, że On może do nas w ten sposób przyjść, w jakiś nowy sposób, nie? W nowy sposób nas doświadczyć. Musimy Mu dać tą przestrzeń, czyli zrobić ten pierwszy krok. I to myślę, że będzie największy prezent dla tego, który obchodzi urodziny, dla naszego Pana Jezusa Chrystusa. To będzie dla Niego największy prezent, jeżeli coś takiego zrobimy, co jeszcze żeśmy nie robili. Ja mam też coś, co mi Pan Bóg w sercu pokazał wczoraj. Dzisiaj będziemy mieli Wigilię rodzinną u siostry, gdzie będzie cała nasza rodzina, siostra z rodziną, ja, moi rodzice. No i chcę wydrukować sobie cytaty biblijne i chcę wręczyć na Wigilii każdemu z nas i zachęcić do tego, abyśmy przez całe te dwa święta, przez cały ten okres dwóch świąt Bożego Narodzenia, z tym słowem, żebyśmy sobie powtarzali, gdzieś mieli w kieszeni, każdy z nas, przepraszam, i żebyśmy się go postarali nauczyć na pamięć. Jednego cytatu biblijnego, aby to słowo mogło w nas pracować. Zobaczymy oczywiście w wolności, czy będą chcieli wszyscy to przyjąć i podjąć to takie wyzwanie, taką zachętkę dla Pana Jezusa, taki prezent. Więc coś takiego Pan Bóg mi w tym roku podpowiedział. Myślę, że fajna sprawa. Zobaczymy, jak to będzie, że Pan Bóg wierzę, że będzie przez to też gdzieś tam działał i zbliżył nas do siebie. Tyle, kochani, bo się trochę rozgadałem. Jeszcze chwilkę tutaj z Panem Bogiem posiedzę. Później idę, wskoczę po cichu do łóżka mojej żony. Może nie zauważy, że mnie nie było, chociaż zawsze wie, że wychodzę rano i czeka, kiedy do niej wrócę. Ale mi to wybacza. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się dobrego czasu świętowania w miłości Bożej. Bóg z wami. Pozdrawiam was serdecznie. Kocham was. Z Panem Bogiem. Pa!